Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię serdecznie na kanale Wiejskie Inspiracje w kolejnym bardzo takim zimowym spacerze po ogrodzie. Niestety tak duży wiatr był, zresztą widzicie po żółtej wstążeczce, że jest tak duży wiatr, że nagrywanie i mówienie wtedy byłoby niemożliwe, bo byście tylko jeden wielki szum słyszeli, więc nagrywam dźwięk zupełnie osobno. Tutaj Agatka, cześć, cześć. Witamy serdecznie. Tak wygląda teraz nasz ogród. Trochę się pozmieniało. Trochę się pozmieniało, nic już tu nie rośnie, prawie nic tu nie rośnie. Za to wszystkie poletka, co zresztą całkiem ładnie wygląda, udało nam się wysypać taką mieszanką obornika, kompostu, takiego podłoża, które ma użyźnić, zdecydowanie użyźnić nasz ogród. I tak to teraz wygląda, że podzielone zostało na takie poletka. Całkiem ładny trawniczek nam wyszedł, więc to wszystko zaczyna wreszcie nabierać jakiegoś wyglądu, chociaż oczywiście no, brakuje tu roślin, ale tutaj o kilka zimówek pozostało. Jarmuż, brukselka tu jeszcze sobie rośnie. Niestety takie malutkie, gdyż mieliśmy problemy ze względu na zające w tym roku, które nam obgryzały regularnie te wszystkie rośliny i dopiero one teraz odżywają. No nie wiem, czy jeszcze z jarmużu korzystamy. Przed zimą może jeszcze coś tam wyrośnie z brukselki. Truskawki. Truskawkami się nie zajmowaliśmy prawie wcale, dlatego wyglądają tak marnie. Liście im pousychały, poprzysychały i będziemy w takim układzie przycinać dopiero na wiosnę, więc to zostawiliśmy sobie na później. Więc stąd tak mało estetycznie to wygląda, no ale myślę, że to w niczym nie przeszkadza. Tutaj mamy szpalery z borówek i niedawno w filmie, który macie teraz w zakładce tutaj widocznej w prawym górnym rogu, dosadzaliśmy krzewy. O, tu widać już świeżutkie, to są borówki, ale dosadzaliśmy również świdośliwy i kilka innych krzewów. Wszystkie omawialiśmy bardzo dokładnie ze wszystkimi gatunkami, które mamy teraz w ogrodzie. Także to jest to. Idziemy dalej. A tutaj, a to nietypowy krzaczek. Taka, nie wiemy, czy to jarmuż, czy brukselka. Tak wygląda jarmuż, a to jest prawdopodobnie mieszanka jarmużu z brukselką, ponieważ rosły dokładnie w tym samym miejscu i mogły się wzajemnie pozapylać, więc takie dziwactwo nam wyszło. Na razie jest jeszcze za małe, żeby ocenić, co to jest dokładnie, więc ocenę pozostawiam Wam. Jeżeli ktoś coś podpowie, piszcie w komentarzu, co mogło to być, bo ni to jarmuż, ni to brukselka, a że rosło koło siebie, to może coś się skrzyżowało.
Tutaj skrzynie, które najstarsze są, które te największe nasze skrzynie, no w nich już jest właściwie w większości porządek. Coś tam jeszcze rośnie pojedynczo, jakiś brokuł widzieliśmy tutaj, bo brokuły akurat sobie w zimie całkiem dobrze radzą. Tutaj Romanesco, no mało owocował, ale jak już owocował, to na przykład tak jak ten. I tutaj główny oczywiście jest odcięty, te malutkie wyrastają teraz i na bieżąco sobie je podjadamy. A tutaj proszę bardzo, część skrzyni wyściółkowana jeszcze skoszoną ostatnią trawą z naszego ogrodu, a część, no wiadomo, jeszcze czeka na ściółkowanie. Tutaj agrowłóknina, którą zakupiliśmy ostatnio i przykrywamy nią, jak są przymrozki, nasze pory i selery, bo te jeszcze sobie rosną cały czas, są przepyszne jak się je skonsumuje, ale trzeba o nie zadbać, bo jak nie, to musielibyśmy zebrać je od razu. Natomiast w naszych ziołach, ale widzicie jaki wiatr? Widzicie taki wiatr, właśnie wiatrzycho cały czas było. No, w ziołach to już coraz, coraz gorzej, wszystko przysycha, wszystko więdnie, ale za to proszę bardzo, roszponka, która się sama wysiała, zakwitła i się wysiała, ona pięknie rośnie, więc będziemy ją podjadać regularnie. I tak wygląda właśnie w tej chwili nasze koło, nasza pizza, jak to mówiliśmy kiedyś. Maliny za to. Maliny zostały już wszystkie przycięte, oprócz takich bardzo świeżych łodyżek, które tam dopiero co wyrosły i jakieś tam listki puszczały, więc je zostawiliśmy. Ale reszta starych odnóg została wycięta, a tu mamy maliny, które nie wiemy, czy się przycina, czy nie, dlatego zostawiliśmy. No i tu są świeżo zasadzone, które również w filmie bodajże, który macie teraz z kolei w górnym prawym rogu, to maliny, które sadziliśmy razem z drzewkami. Szpinak nam jeszcze, no nowozelandzki może już niekoniecznie, bo przymarzł, ale za to matador, proszę bardzo, zbieraliśmy, będziemy zbierać teraz, także wykorzystamy go jeszcze. Natomiast w tych skrzyniach, które tutaj zostały oczyszczone, już sadziliśmy na zimę cebulę ozimą i czosnek ozimy, także między innymi harnasia tutaj posadziliśmy. Zobaczymy, co z tego wyrośnie, jak sobie z zimą poradzi. Tutaj sałata łodygowa, która jeszcze w miarę się trzyma, no ale też podejrzewamy, że przymrozki powykańczają nam to. Tutaj oczywiście ta cebula i czosnek jest posadzona, a tu sama się sałata wysiała, więc tak zostawiliśmy i zobaczymy, czy przymrozek będzie silniejszy, czy sałata będzie silniejsza. To nasza pekinka, kochani. Nie jest może jakaś specjalnie urodziwa, ale za to jest duża, wielka i zdrowa. Poza objedzonymi troszeczkę liśćmi zewnętrznymi, to w środku jest całkiem elegancko.
Kolejne skrzynie, kolejny szpinak, trochę sałaty i nasza studzienka, która trochę się tam obsypują te kamienie, które były wcześniej, więc dokładamy nowych, większych i zbiera nam wodę, jak coś bardziej popada. No, tak to mniej więcej wygląda. Bardzo zielono w tym roku było, bo już właściwie trawniki wszędzie, nawet w grządkach pomiędzy borówkami się pojawiła trawa, więc musimy ją troszeczkę usunąć. Będziemy takie doświadczenie nowe na ten temat robili. Tutaj ogrodzenie nowe. Film o ogrodzeniu jeszcze zobaczycie, bo to dopiero wszystko przed nami, ale niemniej to ogrodzenie już stoi, więc tak troszeczkę mieszamy tutaj chronologię, bo spacer po ogrodzie miał być w miarę regularny, więc będzie tutaj nasadzenia z aktinidii i z winogron. No a wracając do tematu, to oczywiście te filmy o ogrodzeniach wrócą, bo tam szykujemy większy film o ogrodzeniach, taki poważniejszy i tam pokażemy Wam wszystko, co i jak robiliśmy, a było różnych przygód naprawdę dużo, szczególnie z bramami, które aż 3 postawiliśmy, także sobie jeszcze to obejrzycie. Tutaj malina ponętna, już nic z niej nie zostało, a tutaj ogród kwiatowy trójkątny nasz, też już niewiele z niego zostało, ale ten ogród zostawiliśmy tak właśnie do ostatniej chwili, żeby sobie totalnie przekwitł i żeby te wszystkie nasiona się, które tam rosną w tych łodyżkach, w tych kwiatuszkach, które tu były, żeby się powysiewały same i nie będziemy musieli siać na wiosnę. Poletko po ziemniakach, poletko po fasoli, wszystko wysypane kompostem wymieszanym z obornikiem. Zresztą raz się sypnie tyle, raz się sypnie tyle, więc dlatego różne kolory są tutaj, bo zależy za którym razem ile kompostu poszło albo ile obornika. Tutaj maliny, które mają bardzo długie łodygi, więc też nie wiemy, czy się je przycina. Raczej nie, więc zostawiliśmy testowo. A tu proszę wykopany przez Agatę topinambur, którego trochę mieliśmy. No i wejdźmy do szklarni. Osobnego spaceru po szklarni nie będzie, no bo jak widzicie, nie ma już go po co robić. Szklarnia została zupełnie oczyszczona. Tak wygląda mniej więcej po oczyszczeniu. I teraz będziemy musieli ją nawodnić jeszcze, troszeczkę nawieść jeszcze obornikiem i kompostem. Będziemy musieli wyszorować tą pleksji, bo tu na szybach różne rzeczy są. Ostatnio zostawiliśmy ją otwartą na kilka nocy, były przymrozki, więc przemroziliśmy w środku ją porządnie. Tam widzicie cień, kształt właściwie drugiej szklarni. To niedługo się szykuje temat. Zresztą też będzie film, jak montowaliśmy tę szklarnię. Zobaczycie wszystko w swoim czasie. No, tak to wygląda.
A to już druga część, ta sadowa, no i tutaj oczywiście kretowisk mamy pełno. Tu się nic nie zmieniło, poza tym, że właśnie ogrodzenie doszło. Będzie jeszcze, będziemy planować filmik jeden o nawożeniu drzewek owocowych, takim jesiennym nawożeniu, chociaż to już u nas będzie bardziej widoczne. Tutaj macie film o sadzeniu tych drzewek, więc możecie sobie kliknąć w niego i zobaczyć, jak te drzewka ostatnio sadziliśmy. Na razie mają się świetnie. Przynajmniej tak nam się wydaje, ale zobaczymy, jak na wiosnę wyrosną, jak już wszystkie liście i kwiaty będą widoczne, to wtedy na pewno będzie to dużo ładniej. Tylko musimy o tę część ogrodu trochę zadbać, bo tu jak widzicie trochę bałaganu jeszcze jest. Jeszcze nie wszystko nam się udało sprzątnąć, więc to nas czeka w najbliższej przyszłości. No, tak wygląda ta część sadowa, a tu mamy ta sterta, to jest tegoroczny nasz, można powiedzieć, mega wielki kompost, tak? Wszystkie chwasty, wszystka darń, jakieś resztki łodygi, kwiaty, cokolwiek było pilone, to wywalane było na tą kupę. Także ona się ma przekompostować w najbliższej przyszłości. Będzie to wyglądało tak jak zeszłoroczna sterta, którą mieliśmy. O, tu nasz przesiewacz. A właśnie za przesiewaczem jest ta zeszłoroczna sterta, która została przykryta czarną folią. Teraz ją trochę pozwiewało i trochę wykorzystaliśmy już tę stertę, bo przesiewaliśmy właśnie po to, żeby odzyskać trochę gleby, która poszła. I to właśnie z tej kupy będziemy robić dokładnie to samo co tutaj, czyli przykryjemy czarną folią po to, żeby to się przekompostowało i będzie to stanowiło później kolejny nasz kompost, który tutaj widać jest całkiem, no to suchy oczywiście, bo pod folią, ale stanowi już taką mocno przepaloną, przerobioną masę, która na pewno zasili również nasz ogród. O, jeszcze widać mignięcie na tę nową szklarnię. Będzie jeszcze kolejna. Także tak to teraz u nas wygląda. Jak się Wam podoba, dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takim sposobie. To jest taka nawieziona 3-4 cm warstwa kompostu z obornikiem i ona teraz będzie sobie na deszczu pracowała i te wszystkie wartości odżywcze, które ona ma w sobie, będą przenikały do gleby. Także już nie można powiedzieć, że mamy ziemię jak piasek na plaży. Teraz już jest zdecydowanie ciemniejsza. A to proszę bardzo nasze zbiory, właściwie tylko część z naszych zbiorów, które teraz chwilowo przytrzymujemy w starej oborze. Chronimy przed zimnem. Niestety ziemianka nie została jeszcze ukończona, więc musimy tak sobie trochę radzić, ale jak widzicie, no nie ma tu pomidorów i papryk, które jeszcze też zebraliśmy, ale przynajmniej wszystkie korzeniówki widać i o, niektóre marchewy takie naprawdę konkretne są.
Trochę cebuli, trochę dynie w tym roku no mało udane, więc tak niewiele ich jest, ale coś z tego jeszcze będzie. Także mam nadzieję, że film się Wam podobał. Czekamy na łapki w górę, czekamy na Wasze komentarze. Pozdrawiamy serdecznie. Pamiętajcie subskrybować nasz kanał, kto jeszcze tego nie robi. Cześć!